Księga rodzaju rozdział trzydziesty trzeci. Jakub spojrzał i zobaczył, że Ezaf nadciąga z czterystu ludźmi. Podzieliwszy więc dzieci między Leę, Rachelę i dwie niewolnice, umieścił niewolnicę z ich dziećmi na przodzie, Leę z jej dziećmi nieco w tyle, a za nimi Rachelę i Józefa. Sam zaś idąc przed wszystkimi, w siedem razy oddał pokłon swemu bratu zanim do niego podszedł. Ezaf pospieszył mu na spotkanie i objąwszy go za szyję. Ucałował go i rozpłakali się obaj. Gdy Ezaf spostrzegłszy kobiety i dzieci, zapytał: A ci kim są dla ciebie? Jakub odpowiedział: To dzieci, którymi Bóg łaskawie obdarzył twego sługę. Wtedy zbliżyły się niewolnice ze swymi dziećmi i oddały pokłon. Potem przyszła Lea z dziećmi i oddała pokłon. A wreszcie Józef z Rachelą, którzy też oddali pokłon. Ezaf zapytał: Dla kogo są te wszystkie stada, które napotkałem? Jakub odpowiedział: "Obyś mnie darzył życzliwością, panie mój, na to Ezaf, mam ja dużo, bracie mój. Niechaj przy tobie zostanie to, co jest twoje." Jakub rzekł: Ależ nie, jeśli mnie darzysz życzliwością, przyjmij ode mnie ten mój dar, bo przecież gdybym ujrzał twoje oblicze, było ono obliczem jakby istoty nadziemskiej. I okazałeś mi wielką życzliwość! Przyjmij więc dar mój, który dla Ciebie przeznaczyłem. Bóg obdarzył mnie sowicie, mam wszystko. I tak nalegał na niego, aż wreszcie przyjął. Po czym Ezaf rzekł, ruszajmy w drogę i chodźmy, będę szedł razem z Tobą. Jakub odpowiedział, wiesz, Panie mój, że dzieci moje są wątłe, a owce i krowy karmią młode. Jeśli je będę pędził, choćby jeden dzień, padnie mi cała trzoda. Idź więc, Panie mój, przed sługą swym. Ja zaś dostosuję się, jak mi będzie dogodniej, do kroku mojej trzody, którą pędzę i do kroku dzieci, aż przyjdę do Ciebie, Panie mój, do Seiru. Ezaf zapytał. A może zostawię z Tobą kilku ludzi, którzy są ze mną? A na to Jakub. Na cóż mi to, skoro Ty, Panie mój, darzysz mnie życzliwością? Ezaf udał się tego dnia w drogę powrotną do Seiru. Jakub wyruszył do Sukkot. Gdzie zbudował sobie dom, a dla swoich stad postawił szałasy. Dlatego nazwano tę miejscowość Sukkot. Wreszcie Jakub po powrocie z Paddan Aram dotarł szczęśliwy do Sychem w Kanaanie. Obrawszy sobie miejsce w pobliżu tego miasta, nabył od synów Hamora syna Sychema za sto Kesitów, kawał pola, na którym rozbił swe namioty. Tam też ustawił ołtarz i nazwał go El, Bóg Izraela.